Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani. Słowo dzisiejsze to w przypowieściach. Zawsze jakoś żal mi było tych uczonych w piśmie faryzeuszu, że tak Pan Jezus wszystko zakamuflował i oni tak muszą się domyślać, a w zasadzie się nie domyślają. A tymczasem przypowieści były im dobrze znane. Z hebrajskiego maszal, przypowieść to stosowana w Starym Testamencie metoda przez proroków by ukazać w jakiejś przenośni czy w jakiejś opowieści właśnie gniew boży czy sąd boży nad tymi którzy w Izraelu dokonują nieprawości i to był zabieg, który miał ratować życie, miał sprawić, że ktoś się nawrócił. Więc uczeni w piśmie, faryzeusze doskonale wiedzieli, dlaczego Jezus używa takiej formy, mówiąc do nich, mówiąc w przypowieściach. Dlatego ta forma była dla nich doskonale zrozumiała. I tak sobie myślę, że chyba z nami jest podobnie, wiecie, że. Pan Jezus chcąc nas nawrócić, wpłynąć na nasze nawrócenie, często mówi używa form, które znamy. Pozornie się wydają jakąś przypowieścią i, nie do koń i udajemy, że do końca nie wiemy, o co, chodzi, o co Jezusowi chodzi, a tak naprawdę dobrze wiemy, o co Mu chodzi, tak samo jak dobrze wiedzieli, o co mu chodzi faryzeusze uczeni w Piśmie. Nie bójmy się więc tego, kiedy Jezus mówi do nas w przypowieściach. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra.